Pożegnałeś pięknie mamę. Dziękuję ci, mamusiu, za uratowanie mi życia.
Tak.
Mama mnie w brzuchu głęboko schowała, a on mnie zabić nie zdążył.
Tata nie chciał, żebym się urodził. Przez co przez wiele lat go bardzo potępiałem, ale w końcu zrozumiałem, że on widział takie rzeczy. On wylądował w wieku czterdziesty czwarty rok, czyli miał dziewiętnaście lat, jak wylądował w obozie koncentracyjnym. Właściwie w pewnym momencie uznano go jako nieżywego już i na taką górę trupów go wyrzucono. I on widząc takie rzeczy, zresztą jeszcze gorsze rzeczy widząc w ogóle tam w listach do brata opisywał, on nie chciał przyjmować odpowiedzialności za wypuszczenie jakiegoś życia na ten po prostu piekielny świat. W pewnym momencie mama zaciążyła yy, i ukrywała ciążę do siódmego miesiąca przed nim, nie? On się nie zorientował, a w siódmym miesiącu już trochę za późno było, żeby mnie abortować. Także no nie zdążył.